Dobry wieczór raz jeszcze. Witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Piotr Krenig oczywiście z tej strony. Dzisiaj sam, bo pracuję w biurze. Miałem przed chwilką Zooma szkoleniowego dla jednej z dynamicznie rozwijających się struktur marketingu sieciowego. W tym Zoomie prawie czterysta osób było, dlatego jestem tutaj przed Wami ubrany w garnitur. No i korzystając z okazji, że jestem, że są lampy, że wszystko jest ustawione, to pozwolę sobie nawiązać do czegoś, o co często ostatnio jestem pytany przez niektóre koleżanki i kolegów, co zresztą pojawiło się ostatnio na seminarium budowy biznesu jako pytania kuluarowe, ale temat uważam na tyle ważny dotknięcia, rozwinięcia, że chciałbym taką rozmowę na ten temat rozpocząć. Pytanie, które sformułowałem w tytule, tak, do kogo się warto przyłączyć, oczywiście mam na myśli marketing sieciowy i czy wystarczą ładne fotki i inspirujące posty, już prawdopodobnie daje takie poczucie, że będę dotykał tematu, który wielu ludzi nurtuje, tak, do kogo warto się przyłączyć, jeśli jeszcze w marketingu sieciowym nie działam, a chciałabym lub chciałbym. I takie pytania są bardzo często formułowane przez osoby, które po raz pierwszy na poważnie rozważają swoje przyłączenie się do tej formy przedsiębiorczości, a wyjawię, że tych osób przybywa, przybywa z wiadomych powodów, powodów tego braku poczucia bezpieczeństwa, który coraz silniej wielu ludzi dotyka. Ale moi drodzy, to jest pytanie, które wymaga jednocześnie poruszenia kwestii dotyczących tego, kto może nas w tym biznesie poprowadzić, z kim warto ten biznes robić, od kogo możemy się nauczyć i z kim nam w ogóle, umownie mówiąc, będzie po drodze. Zanim jednak ten wątek rozwinę, to proszę Was oczywiście bardzo uprzejmie o to, żebyście dali jakiś znak życia. O, tu już pierwsze komentarze się pojawiły. Rozumiem, że jestem widziany, że jestem słyszany, więc bardzo mi miło, bardzo się cieszę, że zakładam przynajmniej wszystko jest ok. Słuchajcie, moi drodzy, więc tutaj dojaśnię, że ostatnio kilka osób pytało mnie, dotykało takiego tematu, który wiązał się z ich mniemaniem, że kiedy przyłączą się do kogoś, kto jest w marketingu sieciowym bardzo, bardzo wysoko, jednym z topowych liderów czy liderek w firmie, do której dołączają, to, że daje to gwarancję sukcesu. I okazuje się, stąd były te rozmowy, że czasami niestety pojawia się zawód ponieważ ten lider, ta liderka nie zawsze ma przestrzeń, czas do tego, żeby z osobą początkującą pracować. I to jest oczywiście, moi drodzy, tylko jeden z elementów w tej całości, o której chciałbym kilka zdań powiedzieć, dotyczących odpowiedzi na pytanie, do kogo się warto przyłączyć. Pierwsza kategoria i pierwsze pytania, czy warto się przyłączać do kogoś, kto jest bardzo wysoko zaangażowanym, sytuowanym liderem. Otóż nie zawsze tak jest, ponieważ bywa tak, że ktoś osiągnął duży sukces w swoim biznesie, w swojej firmie marketingu sieciowego, ma bardzo rozbudowaną organizację i po prostu z racji tego, że pracuje z kadrą, no to nie będzie miał za bardzo czasu na to, żeby pracować z osobą początkującą. Bywa też czasami tak, i prawdopodobnie z tego powodu czasami są zawody artykułowane właśnie przyłączyłam, przyłączyłem się do top lidera, a niestety ta gwarancja sukcesu się nie zmaterializowała. Bywa czasami też tak, że ta liderka lub ten lider po prostu znaleźli się kiedyś w odpowiednim miejscu, odpowiednim czasie, pozyskali odpowiednich ludzi. Taka jest rzeczywistość marketingu sieciowego, że ten łut szczęścia się liczy, no ale niekoniecznie z tą pracą z osobą początkującą jest danej liderce, danemu liderowi po drodze. Co innego oczywiście, kiedy lider angażuje się, buduje organizację, prowadzi szkolenia dla swojego zespołu, jest bardzo, bardzo aktywny. Wtedy rzecz jasna takiego niebezpieczeństwa, że ktoś się zawiedzie, nie ma, jest ono dużo, dużo mniejsze. No ale tu zacząłem od czegoś, co do mnie doszło jako pytania osób, które gdzieś tam są rozżalone, że nie dostały pomocy. To niestety czasami skutkuje tym, że ktoś podejmuje decyzję o zmianie, zmianie struktury, zmianie lidera na, czasami. I no, takie sytuacje mają miejsce. Dzisiaj nie będę tego wątku dotykał. Natomiast zupełnie inną kategorią jest sytuacja, kiedy ktoś jest początkujący, zaprasza swoich bliskich, znajomych, osoby, które poznaje gdzieś w takim, takim codziennym wirze działania, no i ma sam ze sobą pewne wątpliwości, czy on jest w stanie, czy ona jest w stanie te osoby początkujące poprowadzić. Czasami to jest taki hamulec, taka blokada, tak, czyli to pytanie można byłoby odwrócić, czy ja jestem godna, godzien do tego, żeby ktoś się do mnie przyłączył, ale jednocześnie pojawiają się pytania dokładnie podobne osób, które chcą się przyłączyć do firmy marketingu sieciowego, czy to jest właściwa osoba, z którą ja powinnam, powinienem biznes robić. No i moi drodzy, no tak naprawdę tu się pojawiają pewne kwestie, które zdają się być oczywiste.
Bo pomyślmy, że kiedy mielibyśmy zapisać się do jakiegoś klubu sportowego i chcielibyśmy z kimś chodzić na treningi, no to musi być to ktoś, kto będzie na te treningi z nami chodził. Dobrze by było, gdyby to był ktoś, kto umie coś więcej od nas. No ale kiedy początkujący wprowadza początkującego, to, moi drodzy, ta wątpliwość jest jak najbardziej zasadna. No i rozwiązanie jest dość proste. Mianowicie ludzie chcą się przyłączać do osoby, która wie więcej od nich, do osoby, która choć trochę może im pomóc, która będzie ten jeden, dwa, trzy kroki przed nami. Nie sto lat świetlnych, ale te dwa, trzy kroki przed nami. A co to oznacza? Moi drodzy, to oznacza, że nie wystarczy, że ten, który nas zaprosił do biznesu, będzie w social media wrzucał ładne fotki, inspirujące cytaty, jak tutaj w tytule zawarłem, ale będzie osobą, która się angażuje, która swoją postawą pokazuje, że, jak to niejednokrotnie ten slogan ode mnie usłyszycie, uczy się i rozwija. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś pokazuje aktywność rozwojową, edukacyjną, rozwojowość związaną z działaniem, bo rozwojowość to tutaj takie może masło maślane, ale wiem, że wiecie, o co mi chodzi, to jest to sygnał, bardzo silny sygnał dla osób, które się tej osobie przyglądają, że ten networker, networker, networkerka, mimo że jest osobą początkującą, jest osobą, która traktuje to serio. Jest osobą, która jest, chce być zaangażowana, która wie więcej niż ktoś, kto dopiero zaczyna. Co to oznacza? To oznacza, moi drodzy, że jeżeli chcemy w tym biznesie, mimo tego, że jesteśmy początkujący, to oczywiście te słowa kieruję do osób początkujących, że jesteśmy początkujący, chcemy pozyskać partnerów biznesowych, to po prostu musimy być obecni na wszystkich możliwych wydarzeniach. Wydarzeniach firmowych, zoomach, spotkaniach, na wydarzeniach, które jednocześnie jak reporterzy później uwidaczniamy gdzieś w naszych mediach społecznościowych. Dlaczego? Dlatego, że ludzie, z którymi będziemy rozmawiali za jakiś czas, no bardzo często, myślę, że każdy to robi, scrollując nam media społecznościowe, będą chcieli znaleźć odpowiedź na pytanie, czy to jest właściwa osoba, do której warto się przyłączyć. Jeżeli tam znajdą informacje, które potwierdzą, że osoba, która ich zaprasza do tej działalności, jest osobą zaangażowaną, osobą uczącą się, rozwijającą się, to mimo że jest początkujący, to będzie mu po drodze. Dlaczego to jest ważne?
Ja niejednokrotnie w swoich wypowiedziach mówię o tym, że kiedy mnie zaproszono do marketingu sieciowego w dziewięćdziesiątym trzecim roku, to zaprosiła mnie osoba, która miała dwa tygodnie, mniej więcej dwa tygodnie, czy nawet tydzień więcej stażu ode mnie, no bo dopiero weszła do współpracy. Nad nią był, nad tą osobą był jej krewny, który miał może kolejne dwa tygodnie więcej stażu. Czyli tak naprawdę nie miałem prawa oczekiwać, że to będzie człowiek, który będzie mógł mnie czegokolwiek nauczyć, ale ja wtedy nie miałem wyboru. W tamtym czasie nie było wyboru, nie było tylu firm marketingu sieciowego, nie było tak łatwo kogoś zidentyfikować, sprawdzić. No i po prostu człowiek musiał samodzielnie uczyć się, samodzielnie działać, bo wiedział, że nie uzyska żadnej pomocy od kogoś, kto go do tego biznesu zaprosił. Dzisiaj, bądźmy szczerzy, ta, umownie mówiąc, konkurencja jest dużo, dużo większa. I osoba, która na poważnie myśli o tym, żeby się w marketing sieciowy zaangażować, no po prostu będzie robiła taki, umownie mówią, mówiąc, research, tak? Będzie starała się przyjrzeć nie tylko branży, ale też osobom, które do tej branży je zapraszają. I tu jest moja taka podpowiedź, takie słynne już przez wielu z Was znane ćwiczenie przed lustrem, które warto sobie od czasu do czasu robić. I to ćwiczenie przed lustrem wiąże się z zadaniem sobie, stojąc przed lustrem, kilku pytań. Pytanie pierwsze brzmi, czy od osoby, którą widzę w lustrze, coś bym kupiła lub kupił? No, jeżeli mam wątpliwość, czy od tej osoby, którą widzę w lustrze, cokolwiek bym kupiła lub kupił, to znaczy, że mamy do przerobienia no, pewne tematy, tak najogólniej mówiąc. Drugie pytanie, czy dałbym się tej osobie, którą widzę w lustrze, zrekrutować? Czy chciałbym się przyłączyć do jej zespołu? No, jeżeli, moi drodzy, mamy wątpliwość, czy dalibyśmy się tej osobie zrekrutować, no to oczywiście kolejny wątek do przerobienia. Trzecie pytanie to to, czy chciałbym być pod tą osobą w jej zespole. Jeżeli mamy wątpliwość, no to kolejny obszar do przepracowania. No i ostatnie, czy chcielibyśmy mieć taką osobę u siebie w organizacji? Albo szerzej można spojrzeć, co by było, gdybym miał tylko takie osoby w swoim zespole, w swojej organizacji. Ja wiem, że te pytania mogą się wydawać dość brutalne i czasami budzą taki niepokój i dyskomfort, ale jeżeli jest to twórczy niepokój i twórczy dyskomfort, to bardzo, bardzo dobrze. Czyli, moi drodzy, puenta, żeby nie przeciągać tego, o czym chciałem Wam powiedzieć, jest taka, że po pierwsze, jeśli ktoś myśli o marketingu sieciowym, niekoniecznie przyłączenie się do jakiegoś topowego lidera tej, tamtej lub owamtej firmy gwarantuje mu sukces. Nie, no oczywiście można się ubrać w blask chwały tego lidera i powiedzieć, że ja pracuję z tym lub tamtym, ale czy to coś wnosi do naszych kompetencji? Niekoniecznie, jeżeli my sami nie zechcemy po te kompetencje sięgnąć. Dwa, jeżeli chcemy być osobą, do której się inni przyłączają, to mimo że jesteśmy osobą początkującą, a pokażemy, że jesteśmy kilka kroków przed tymi, których zapraszamy, że jesteśmy w wirze działania, że to serio traktujemy, że bierzemy udział we wszystkich możliwych działaniach, które oferuje nam firma, plus działaniach, które są fakultatywne, no, na przykład w seminariach biznesowych, które my prowadzimy, czy jakichś warsztatach, to to jest, moi drodzy, bardzo czytelny komunikat, który wysyłamy do świata, że jesteśmy osobą, która e, buduje coś poważnie i z którą warto robić kolejne kroki, bo wiadomo, że będziemy zaangażowani, bo nam bardzo, bardzo zależy. Czasami temu liderowi, który ma bardzo, bardzo wielu ludzi w swojej organizacji, no to po prostu już mniej będzie zależało na tym, żeby się na serio zaangażować w pomaganie nam. Nie znaczy, że tak zawsze będzie, ale takie czasami do mnie docierają, no nie chcę mówić skargi, ale żale, ale jakieś takie wypowiedzi, które tę sytuację, tę rzeczywistość czasami w taki sposób opisują. No i teraz, moi drodzy, bądźmy szczerzy, no wszyscy reagujemy w podobny sposób. To znaczy, kiedy mamy coś z kimś robić, w szczególności jakąś aktywność zawodową, biznesową, to chcemy robić ten biznes z dobrą firmą. Dobrą firmą oczywiście mam na myśli kogoś, kto ma tę markę dobrej firmy, tę markę osobistą, osobę, osoby, która może nam pomóc, może nam towarzyszyć, z którą my możemy chcieć robić kolejne kroki. No i tak naprawdę reszta to ten diabeł, który tkwi w szczególe, czyli jak budować markę, w jaki sposób działać, nie tylko w mediach społecznościowych, bo tu powiadam raz jeszcze, ładne fotki, inspirujące cytaty nie wystarczą. Zauważyłem, że jest sporo kursów różnych, które mówią o tym, jak, prawda, przez social media budować marketing sieciowy. I pewnie super, że, że są, ale źle jest, moi drodzy, kiedy traktujemy ten biznes wycinkowo właśnie przez pryzmat tego publikowania ładnych treści. Ludzie przyłączają się do ludzi i coś, o czym już wielokrotnie mówiłem, a jeśli ktoś z Was na taki materiał nie trafił, to tu powiem raz jeszcze, nie buduj swojego awatara. Nie buduj swojego awatara w mediach społecznościowych. Nie pokazuj kogoś, kim nie jesteś. Buduj siebie, bo jeżeli będziesz budowała, budował siebie, to ludzie będą widzieli w tobie autentyczność, osobę, z którą warto im działać, warto im robić kolejne kroki. A jeśli, nie daj Boże, zbudujesz awatara, który będzie magnesem i ten awatar będzie daleko odbiegał od rzeczywistości, to kiedy ktoś się zawiedzie, czego oczywiście tobie nie życzę, ale gdyby się miał zawieść, no to po prostu długo z tobą nie będzie, bo będzie czuł się okłamany, oszukany i takie sytuacje też niestety mają miejsce. Moi drodzy, dotknąłem wierzchołka góry lodowej, bo temat jest bardzo obszerny, ale tak, żeby tą wieczorową porą przed snem była chwila inspiracji, żebyście mieli coś do rozważenia, do zastanowienia. No, ponieważ mówię, że warto bywać na wszelakich szkoleniach, spotkaniach, na tym wszystkim, co możemy potem udokumentować, to od razu Wam chcę powiedzieć, że za tydzień we wtorek będzie webinar, darmowy webinar, który będzie prowadziła moja żona. Jutro zostanie opublikowany w mediach społecznościowych link do tego webinaru. Webinar z kategorii rozwoju osobistego, psychologii osiągnięć, tak, psychologii biznesu. Skorzystajcie, bo wierzę, że warto. Tydzień później ja poprowadzę webinar, webinar o najlepszych argumentach, które stanowią o tym, że marketing sieciowy jest lepszy od biznesu tradycyjnego, czyli dlaczego marketing sieciowy to lepszy biznes, argumenty eksperta, tak ten tytuł nazwaliśmy i też jutro będzie opublikowana informacja na temat tego webinaru, e, czyli jeszcze przed Bożym Narodzeniem dwa takie darmowe wydarzenia, z których warto skorzystać. E, dla odważnych i tych, którzy chcą być profesjonalistami, za tydzień we środę zaczynamy ostatnią przed wiosną edycję warsztatów, elitarnych warsztatów M P R, Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji. Jak ktoś poważnie traktuje ten biznes, serio chce w siebie zainwestować, chce się nauczyć rzeczy, o których dziewięćdziesiąt dziewięć procent networkerów nie ma pojęcia, mówię serio, no to po prostu niech się odważy, niech skorzysta z tego warsztatu, bo są jeszcze miejsca i nie ma co czekać, bo to się powielokroć opłaci, kiedy będziemy mieli te kompetencje. No a nowy rok ruszamy z kopytem, ósmego dziewiątego stycznia, seminarium budowy biznesu online, czyli dla tych, którzy nie mogą przyjechać do Warszawy. Już mamy na stronie zaimplementowaną możliwość pozyskania biletów, w tej chwili w promocyjnej cenie. Natomiast tydzień później, piętnastego szesnastego stycznia, kolejna edycja seminarium budowy biznesu w Warszawie. I moi drodzy, powiem Wam zupełnie szczerze, że ja osobiście jestem bardzo dumny. Dumny z tego, że Te seminaria budowy biznesu regularnie się odbywają. W tej przestrzeni ponad podziałami już od trzech lat, od trzech lat przeszło przez nie, jak policzyliśmy ostatnio, kilka tysięcy osób z wielu firm marketingu sieciowego. Są liderzy, którzy regularnie, którzy może tak, którzy wyrośli na tych seminariach budowy biznesu, bo przywozili ludzi, przywozili coraz więcej, więcej, więcej. No i ten biznes im bardzo ładnie się dzięki temu, czy przy wsparciu, tak, takich seminariów budowy biznesu rozwinął, więc jesteśmy bardzo, bardzo dumni, ale przede wszystkim jestem dumny też z tego powodu, że ta idea ponad podziałami, ona, jak się okazuje, ma rację bytu, że wcale nie musi być tak, że ludzie, prawda, się przerekrutowywują, namawiają i tak dalej. Takie obawy ktoś tam kiedyś snuł, tego nie ma, tak? Więc bardzo, bardzo się jeszcze raz cieszę i będzie mi bardzo miło, kiedy będziemy mogli się spotykać i będziemy mogli również wspierać tych, którzy jeszcze w tych seminariach nie wzięli udziału. A udokumentowanie swojej obecności na takich wydarzeniach, w szczególności takich profesjonalnych wydarzeniach typu warsztaty, to jest coś, czemu się nasi znajomi i nieznajomi w mediach społecznościowych bardzo uważnie przyglądają. Pamiętaj, że nawet jeśli ci ludzie nie polajkują niczego, nie skomentują, to doskonale wiedzą, co ty robisz. Doskonale wiedzą, wszystkie szczegóły znają twoich postów, dośpiewają sobie oczywiście do tego jakąś tam historię. No i pytanie, co chcesz, żeby dośpiewali. Tak, ale to jest temat na szkolenie. Na razie, na ten moment to życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia. Do zobaczenia, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Piotr Krenig z tej strony. A jak uznajecie, że to miało jakiś sens, to skomentujcie, to zasięgi będą trochę lepsze, udostępnijcie, bo może to komuś też trochę tak w głowie coś ciekawego tak dać, poruszyć, zainspirować i pomóc. Cześć.